Dzień dobry Państwu, witam w jedenasty dzień listopada, wtorek, Święto Niepodległości. Witam sprzed Centrum Kultury Polskiej imienia Jana Pawła drugiego w Mississaudze i tutaj u nas będziemy zaraz śpiewać polski hymn w ramach globalnej polskiej akcji śpiewania hymnu narodowego. Zapraszam Państwa. Będziesz śpiewał hymn?
Tak.
A znasz hymn polski?
Tak.
A kiedy się nauczyłeś?
Uh, dwa uh, years ago.
Tutaj w harcerstwie?
Tak.
Super. A jak masz na imię?
Adam Strecker.
Staniemy tam, zaśpiewamy hymn and that's it. Szybko. Bez...
Maybe should we just do twenty and twenty? Jakby dwudziestoosobowa? Like dwudziestu harcerzy, dwudziestu harcerek. Czy więcej? All of them?
All of them. Niech mają. Piąty raz.
Piąty raz. Cieszymy się wszyscy w ramach akcji.
Bardzo.
Zawsze było przed ratuszem, teraz jest tutaj, tak?
Co tak naprawdę pierwszy raz zaśpiewaliśmy w czasie COVID, tam przy kościele, tak.
Było tutaj, tam przed kościołem. Tak. Aha.
Później e, następne cztery razy pod ratuszem w Mississauga i wróciliśmy do centrum, dlatego że tak naprawdę centrum to jest serce naszej Polonii, więc powinniśmy trzymać się naszego serca.
E, wszyscy znają hymn?
Mam nadzieję.
Uczą się na zbiórkach?
<laughs> Tak jest. Tak jest, więc mam nadzieję, że wyjdzie cudownie.
No to świetnie, to będziemy słuchać dzisiaj. I ile, ile będzie uczestniczyło wszystkich? To harcerze tylko, czy jeszcze ktoś?
E, Zapraszaliśmy całą Polonię, bo to nie jest akcja, akcja harcerska, to jest akcja, którą organizuje przy, Organizacja Przyjaciół, ale zapraszamy wszystkich Polaków, którzy by chcieli do nas dołączyć.
Zawsze, czyli na przyszły rok już mówimy.
Zawsze na przyszły rok już zapraszamy. A zapraszamy już na, na przyszły rok. Jest to naprawdę króciutkie, e, nie chciałam powiedzieć przedstawienie. Tu nie przedstawiamy nikogo. Każdy jest tutaj tą, tym samym Polakiem, na tym samym poziomie, nie ma gości specjalnych. Śpiewamy hymn i idziemy do domu.
Żeby się spotkać z tymi wszystkimi innymi, którzy...
To my, my, to musimy, my to musimy podtrzymywać, także dlatego dzisiaj jestem w harcerskim mundurze, na pół w mundurze. Już nie reprezentuję klubu motocyklowego, bo za zimno jest.
Widzę. A pan beret ma z?
No przecież, ale ja jestem ze starych, nie?
Czerwone berety, tak? Ale...
Ty, wiesz, siedemdziesiąty czwarty. To jeszcze mieliśmy pasy, wiesz, te, a nie parciane, wiesz.
Dzień dobry, dzień dobry. To będzie też flaga rozwijana?
Tak jest.
Tutaj wzdłuż?
Tutaj wzdłuż i wszyscy ustawimy.
A ja, a ja to co?
To nie tylko harcerze, też uczniowie?
Nie, nie, to uczniowie.
Też będą śpiewać hymn. Znają wszyscy?
Nie, oni się uczą języka polskiego dopiero.
A, ale hymnu już się uczyli, czy nie?
Słuchali go dzisiaj i proszę, piękne kotyliony. Harcerze i harcerki, mamy bardzo liczną grupę harcerzy i harcerki. Przed nami rozwiną dwudziestometrową flagę. W momencie, w momencie jak flaga zostanie rozwinięta, wtedy odśpiewamy hymn. Więc bardzo proszę wszystkich o ustawienie się tutaj wzdłuż ściany. Ile zwrotek śpiewamy? Śpiewamy aż do Basi.
Przepraszam, pierwszy raz będzie pani śpiewać z dziećmi, czy nie? Czy już kiedyś pani śpiewała?
Pierwszy raz.
Dlaczego pani się zdecydowała? Bo, bo ze szkoły wyszły?
Yy, nie, dlatego, że uczestniczą na zuchy i taka nasza tradycja. Niech się uczą o Polsce, prawda?
No to super, czyli w przyszłym roku też będzie śpiewanie.
Oczywiście, oczywiście.
To, to ile, to ile będzie... A znacie hymn? Znacie hymn?
Czy, czemu te soldiers fight dla nas?
Tak? Tak? Po polsku, tak, będziemy śpiewać po polsku hymn.
Czemu, um, czemu te um,
Żołnierze.
żołnierze strzelali się i um, tą um, um,
Żołnierze się strzelali, żeby bronić swoich rodzin.
to dużo um, umarli
Dużo, dużo umarło. Tak.
Dużo żołnierzy umarło.
um, czy i mało żyło?
No wiesz, czasem jest tak, że y, są źli ludzie, którzy chcą przyjść i, i zabrać ci dom, y, mówić, co masz robić i tak dalej. I wtedy trzeba o to walczyć, żeby być wolnym.
To um, to, to um, to um, czemu
O wolność się walczy.
Okej.
ludzie chcą fight, fight for?
Bo nie wszyscy są dobrzy, wiesz, nie wszyscy są też i źli ludzie.
No bo um, no bo jeden um, ktoś, Antonio cały czas mnie bije.
No, ale to można rozwiązać i w inny sposób też,
On jest boli.
Nie trzeba się strzelać.
bez, bez walki i bez strzelania. I o to chodzi, żeby nie było wojen.
To um,
Przepraszam, ja wszystkich potrzebuję z tamtej strony. Pod ścianą.
No, hymnu?
Dziękuję serdecznie wszystkim za obecność.
Który to raz było śpiewanie hymnu dla ciebie?
Dla mnie trzeci.
Trzeci, czyli fajna rzecz, żeby się spotkać.
Trzeci. No zarąbisty, fajny pomysł, fajna inicjatywa, kurczę. Ja myślę, że lepiej być nie może, kurczę. Ale dzisiaj muszę przyznać, że bardzo dużo do czwartej daję radę, ale tam z pomyłkami, <laughs> także...
Ty znasz wszystkie zwrotki hymnu? A to na koniec zapytam, bo yy, czy nie powinniśmy tego hymnu zmienić? Bo niektórzy mówią tak, że, że tam Bonaparte i coś tam, i jakieś takie...
Na Bogu Rodzice. Tak, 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 który nas zdradził, jakby nie było, także...
No, no właśnie, więc e, może nie wiem, e, Rota, Bogurodzica.
Ostatnio właśnie czytałem właśnie, że, że Bogu Rodzice można by było śpiewać jako nasz hymn, albo właśnie, bodajże pani Dąbrowska, tak?
Tak.
Napisała, e, Konopnicka, sorry, tak, tak, tak.
Konopnicka Rotę na
Także ja myślę, że ten tekst idealnie wpasowywuje się w naszą rzeczywistość i teraźniejszość, tak żeby się super by się, by się złożyło, nie? Nie wiem, na ile jest to możliwe i jakie są szanse, ale uważam, że to by na pewno brzmiało o wiele lepiej, nie?
No ale z drugiej strony tradycji się nie zmienia, tam nasi ojcowie gdzieś w latach dwudziestych tak postanowili.
Ponoć, ponoć, ale no nie oszukujmy się, kurczę, ponoć tej e, konstytucji też się nie zmienia, a jednak można, nie?
Dzisiaj już nie... <laughs> A dzisiaj pewnie już niewiele z młodszych ludzi wie, kto to był Bonaparte, zwłaszcza że tutaj historii się nikt nie uczy.
No dokładnie, dokładnie, dokładnie.
<laughs> A już o, o Czarneckim nie wspominając.
Szczególnie tu u nas. O to, to, to już w ogóle jest, kurczę, postać tajemnicza, <laughs> aczkolwiek barwna, nie? I ten, no ja uważam, że można by było coś z tym zrobić.
Jakby była wolna Polska, jak będzie wolna Polska, to zmienimy hymn.
Jak będzie wolna Polska, ale tutaj niestety ojczyzno ma ten, ten tekst o ojczyznę wol-, Polskę racz nam e, oddać, panie, ciągle aktualny, słuchajcie, no niestety, kurczę, ciągle tam się...
Ale znów, Boże coś Polskę, to hymn za cara Aleksandra drugiego bodajże zrobił, czy pierwszego zrobiony.
No i nic się nie zmieniło.
<laughs> Dobrej nocy, dziękuję bardzo.
<laughs> Moi drodzy, także wszystkiego dobrego z okazji tego naszego święta wielkiego. Wszystkiego dobrego.
No właśnie, jeszcze trochę zostało.
Na razie.